Ja siemaneczko widzowie, z tej strony Janikadem. Wiem, że nie było <clears throat> przepraszam. Nie było dużo odcinków, bo po prostu musiałem dodać nowe mody. Jak widzicie, dodałem 10 albo w sumie można powiedzieć 11 nowych modów. W sumie były już, pamiętam, że wtedy 6, 4, jakoś tak. Ale dobra. Jak to zwykle robimy hardcorda. A, zapomniałem powiedzieć, zostawcie łapę, suba i dzwona. Dobra, widzicie, nowy świat robimy. Zasadniczo dodałem trochę nowych takich modów jak... Myślę, że ten mod wam się spodoba, ale nie wiem, bo niby to jest ułatwienie, niby nie. O, przepraszam. No, więc właśnie. Bo dodałem takiego fajnego moda, żeby widzieć, jak to się kraftuje. Bo jeżeli teraz mam tyle modów, to to się może przydać. Dlatego mówiłem 10 na początku filmu. Bo ten 11 to tak jakby nie jest taki mod modem. Mod, może mod? Mod to mod. Ale dobra. Ogólnie chodzi o to po prostu, żeby ja go nie uznaję jako takiego moda do gier. On tylko jak dla mnie, mi on tam pomaga tylko, żeby zobaczyć, jak to się kraftuje. I wam to pomaga, bo będziecie też wiedzieć. Jak coś, to mody <clears throat> napiszę w komentarzu, od kogo mam. Połowę z nich, może nie taką połowę, ćwierć z nich mam od niego. Napiszę wam nazwę youtubera. On nagrywa bardzo dużo modów. On się nazywa Hewa. Możecie sobie wpisać. H3EWA. On nagrywa właśnie mody. A nawet jak wpiszecie mody 16.5 spacja Forge, to też wam wychodzi <clears throat> Hewa. No więc właśnie. No. Akurat jak omawialiśmy mody, to się serwer stworzył, więc jest doskonale. Jestem ciekawy, czy u was też jest taka fajna pogoda. Słoneczko fajnie świeci. Patrzcie. Co się stanie z moim komputerem? Co jest? Nie wierzę w to. Ale jaja. Nie wierzę, co znaleźliśmy. Dobra, postaram się podejść do drzewa. Dobra. Podeszłem. Niszczę. Ja cię. A w ogóle napiszcie, czy wam się podoba mój skin. O, widzicie, to jest ten mod. Ja. Pyk.
Pyk. Wiem teraz już wszystko. Opa, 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 hej, ho, hej, ho, hej. O, widzicie. Tu macie jakieś świetliki, tu są jakieś... O, pobrałem też fajnego moda. Zaraz <clears throat> będę miał od razu domek fajnie, więc no. Tego jest tyle, że to jest głowa mała. To jest nie do pojęcia w ten jeden odcinek. Więc no, postaram się nie dednąć. Z tego co wiem, tak, są potrzebne drzwi, schodki, dwa piece i dwa craftingi, tak zasadniczo. Zaraz wam powiem, co chcę skraftować, tylko zobaczę, czy dobrze mówię. Bo ja tu miałem takiego fajnego moda jeszcze na opa. Boże, nie na opa. O, tu. Tu. O, i to chcemy skraftować. Dwa craftingi, dwie pary szkła, jeden piec. No i to jest już taki z łatwiejszych, ale ładniejszych domków. Dlatego widzicie, szybki piach, pyk, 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 pyk. Robimy z tego pykuś, mykuś. Robię od razu trzy craftingi naraz. Hopa. Z tego robię patyki. I teraz tak, muszę nie dość, że skraftować schody, to jeszcze potrzebuję na drzwi. Więc jeszcze dwóch drewien mi brakuje, więc drewna trzeba trochę więcej nakopać, ale warto. Zobaczycie, że bardzo jest to warte tego. Akurat to jest warte, a jeszcze sprawdzę, jak się inne buduje, na przykład tego, jak się buduje. O, to by było ładniejsze, a ten domek jest ładniejszy, albo tego w sumie. Tu też jest mini, ale będziemy robić ten najlepszy. Czy ja jestem ślepy, czy tam jest wioska? Tam jest wioska. Dobra, jest dobry seed. Wioska się przyda. Może nie, żeby zrobić spawn pointa, ale żeby się przespać. To jest dobra rzecz. Powiedzcie tak. Powiedzmy tak, że zrobię już ten domek, postawię sobie go. Co potem zrobimy? Bo coś trzeba jeszcze potem obkminić. O ja cię. Trochę laguje. Wiem, ale dobra. Hopa. W ogóle wiecie, że na 30 subów pioseneczka jest. Zostawiajcie subiki. Powiedzcie kolegom, koleżankom, niech dają suba. I będzie piosenka. Dobra, nie wiem, czy to się w ogóle opłaca lutować, jak tu kowala nie ma. Co najwyżej to wezmę tylko trzy rzeczy z tej wioski. To już jest jedna rzecz. I poskromimy Tego pana. Tamtego pana. Tamtego takiego białego pana. No i wezmę sobie dwa sztuki siana. Nie będę już tak brał ich za dużo, bo zapewne golem mnie zabije. To jest pewne. Akurat z tym się mogę zgodzić, bo to jest pewne, że umrę, ale dobra. Postaram się to teraz skraftować. Pyk, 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 pyk. I dobra. I teraz najważniejsze rzeczy. To jest to. Hopa, hopa. Schodki. Myk. Kilof. Wow. Kilof. I siekiera. Hop. Nawet mi zostało trochę rzeczy. Ja to dobrze wiem, że mnie golem zabije. Widzowie, ja to dobrze wiem, że on mnie zabije. Bo ja znam akurat golemy, że one są jakieś mądrzejsze w tych wersjach, tych nowszych. To jest do pojęcia, to wiem dobrze, że wy jesteście prosami totalnymi w Minecrafta i wy lepiej ode mnie to wszystko wiecie. Ja to wiem. Ej, ja się boję, że on na to wejdzie. Boże, nie walnij mnie, proszę cię, nie walnij mnie. Stój tak. O, ale pięknie. Dobra, może się nam uda go zabić. Oj, pewnie tak. Dwie kryty jeszcze. Oj, nie trafiłem. I teraz powinien... O, teraz. Teraz? Teraz. No. Okej. No, biorę te schodki. Tą parę tylko. Bałem się, że wejdzie, że będzie mógł na to wejść. O! O, właśnie, właśnie, widzowie. Bo ja zapomniałem o tym powiedzieć. Dodałem taki mod fajny na rycerzy. Ale boję się tam iść, bo oni naprawdę są mocni. I jeszcze jest to hardcore i trochę się tam boję iść. Bo jak ja umrę, to będzie przypał. Bo już dużo razy umarłem. I chyba tego nie chcę powtarzać, tak ogólnie. Dobra, najpierw wam pokażę to, co trzeba zrobić. Hopa, trzeba zrobić ten piecyk. Teraz w tym piecyku, no nie skraftowałem go, nie wytrzymię. Hopa, dajcie mi to. Dziękuję. Przepalamy teraz tym drewnem piach. Po co piach? Na szkło. Szkło nam jest potrzebne. Kurde. Chcę tam iść, ale nie powiem, że nie boję się. Wam to pokażę tak. O.
Tam ma coś szklanego, nie wiem, ja tam jeszcze nie byłem. Ja wiem, że są zamki, to na pewno, ale że jest takie coś, to nie wiedziałem. I razem to zwiedzimy, bo ja o tym nie wiedziałem, a ja powinienem o tym pewnie wiedzieć. Więc no, pyk, myk, zbieram piec. Pyk, mogę kwiatka zasadzić. Hop. I wiecie, patrzcie, robię tak. Pyk, myk, myk, pyk, myk, pyk, myk i pyk. Dobra. Nie wiem, czy wasze oczy są na to gotowe, ale zobaczcie, co się teraz stanie. Powinno mi kompas crashować. Tadam! Domek. Mamy domek. Piękny domek. Patrzcie. Są łóżka. No, akurat skrzynki są puste, ale ważne, że ich nie musiałem craftować. Wszystkie stoły. I no, ale na pewno drzwi zrobimy. Na pewno zrobię drzwi. To na 100%. Nie wchodzić mi tu. Nie będziecie mi tu wchodzić. Tu też, widzicie, tu macie, tu jest nie dość, że takie rzeczy. To jest zarąbisty rzecz. Na serio polecam wam tego moda na takie domki, bo to rychtyk jest fajne. Dobra, robię siekierę akurat. Myślę, że siekiera będzie lepsza niż kilof. A właśnie dlatego. O, zebrałem. Ja nie wiem, dobra. Niech sobie wchodzą do góry. Skoro i tak teraz tych wieśniaków muruję. Pyk. I oni tam teraz będą stać. Myk. A, potrzebuję trochę wieśniaczków. A, oni są idealni. Dobra, idziemy tam. Jak dednę, to kończymy odcinek. Git. Najwyżej zagramy jedna rundka bedów. Jeszcze, żeby, wiecie, pokazać wam te moje skille. <clears throat> Skille. Dobra, lecimy tam. No czemu nie idzie sprintować? Nie wiem, raczej na razie modów żadnych innych nie będę dodawał, dlatego, że... Czekajcie, tylko sprawdzę, czy nagłośnienie działa. Dobra, działa. Myślałam, że będzie głos, że mnie nie będzie słychać. Dobra, powiem tak, ja jeszcze gotowy nie jestem, żeby tu wchodzić. Co jest? Dobra. Wejście z drugiej strony pewnie, bo jak tu jest takie szkło. Idę powoli, w ogóle tam jest kopalnia opuszczona, nie że coś.
Jezus Maria, tam będą na 100%. O nie, tam będą na 100% rycerze i ja się boję. Powiem, że nie boję się, bo pierwszy raz gram na takich modyfikacjach akurat. Ale wiecie, że dużo modów już miałem. <laughs> Nie, no takie wejście, nie, no to wyjście jest za creepy, nie, nie, tu się coś na pewno stanie. Tak to czuję w kościach. To w kościach czuję, że tu się coś wydarzy. Tam coś było. Nie, oni tam są, rycerze. Co? Osadnicy? Ja cię, dobra. Myślałam, że to będzie inaczej. O, ja, dobra. Wydajność pod wodą. Mroźny piechur. Łagodny upadek. Tak. Ochrona przed ogniem. Będę te książki akurat brać, bo czemu by nie. Patrzcie, co jaki rząd tutaj mam. Ochrona przed ogniem to ciernie 1, ochrona 1. No. No mam takie książeczki, takie coś, to ja bym chciał na normalnym, bez modów survivalu. Kurczę. Ochrona przed wybuchem. Ochrona przed pociskami. Ochrona przed wybuchem. Książeczki kolejne. Myk. O, okej. Skrzynka. Myk. Łagodny upadek dwójka. Mroźny piechur. Ciernie 1. To już będziemy mieli ciernie 2. Więc nieźle. No. Ochrona przed pociskami. Ciernie. Oddychanie pod wodą. Ja cię, ochrona przed ogniem. Ja cię, masakra. Boję się tego rzędu, bo... Oho, kolejne książki. Fajnie, fajnie. Kolejne książki. Nie ma książek. O. Pyk, pyk. Patrzcie, ile już książek mam. Ja nie mogę. Idę, idę, idę. Chodź. Chodź ja. Dobra, nie ma już więcej. Nie widzę. Nie, to za... to... Co? To jest na 30 level na 100%.
Powiem tak. Nie jestem do końca pewny, czy enchanting mi wypadnie. Boję się. Nie, nie rób tego, nie. Uff, wypadł. Ja nawet diamentów nie musiałem <laughs> kopać. O, fajnie. Tu macie sypialnię, to pozwólcie, że sobie pożyczę. Pożyczę. Bo się przyda. Spanko, bo pewnie będzie dużo potworów. No dobra. No to jedną rzecz już przelutowałem, pora na drugą. Powiem wam, tu lut był nawet, nawet niezły. Oho, to już wiemy, co tu się kroi. Znaczy ja wiem. Tu jest ten cały kościół. Patrzcie, to tak wygląda, jakby to był serio kościół. Tu są same książki. Jezusinku, ile tych książeczek jest. Patrzcie na to, widzowie. Co to jest? Dobra, idę, idę, idę. Pyk, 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 pyk. Fajne, ładne są te szkła, tak szczerze, takie randomowe niby. Nie wiem, czy coś będzie pod dywanami. Na razie je zostawiam. Rozkopię te książki, bo z tego, co ja znam, jakiekolwiek opowiastki, to na 100% coś powinno pod nimi być, ale nie ma nic. Na 100% coś będzie pod dywanami. Czy tutaj jest normalnie to ten? Tutaj normalnie będzie kamień? Oho. Okej. To się zdziwiłem. Dobra, gites, tu skończymy. Ile zostało czasu do odcinka? Ile nagrywałem? O, patrzcie. Dobra, może być. Pa, widzimy się może jutro, może pojutrze w następnym odcinku. Cześć.